Co tu się odwaliło i <laughs> dlaczego ja nie odpaliłem live'a, nie? Siemaneczko kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy od kolejnego dnia z Daily Adventure Incensem i brakiem legendarnego galareńskiego ptaka. Dajcie znać w komentarzach, czy ostatnio Wam wyskoczył, bo ja już praktycznie chyba, nie wiem, z 3 tygodnie <laughs> żadnego nie widziałem. Ale temat dzisiejszego odcinka, kochani, to jest coś, na co bardzo długo ja i Wy na pewno czekaliście, te osoby, które oglądały moje live'y z Raid Hour. Dosyć długo to oczywiście już robimy. Ostatnio mała przerwa. Nie mam też tak za dużo czasu, jeśli chodzi o to, żeby w środę odpalić live'a. No i do tego nie mamy co rajdować, plus limit 5 remote rajdów, więc wiecie, też tak naprawdę no, nie ma co pokazywać, ale będę chciał wrócić, nie? Dajcie znać w komentarzach, czy brakuje Wam tego, że nie ma raid hour w środę live'a z mojej strony. Także to, na co czekaliśmy, możecie się domyślać, ale kochani, podczas raid hour w końcu wypadło shiny 100% IV. Zapraszam na odcinek. Także kochani, dla osób, które chciały zobaczyć, jakie w końcu shundo wpadło mi podczas raid hour. Kurczę, ile to lat minęło, nie? Pierwszy raz się udało i do tego nie odpaliłem live'a. No i to właściwie też było w późniejszej godzinie, ale o tym za chwilę. Na początek szybciutko informacja na temat tych eventów, które będą w tym tygodniu, a właściwie w ten weekend, tak? Mamy riolu Hatch Day, 3-godzinny event 22 lipca od godziny 14 do 17. Zwiększona szansa na wypadanie jajek 2-kilometrowych. 2 kilometry to wiadomo, nie? Szybko się przechodzi. Zwiększona szansa na Riolu i na shiny Riolu. Także jak ktoś nie trafił jeszcze shiniaczka, to będzie miał do tego okazję. Ogólnie wiecie, jak to jest z Nianticiem. Ja bym tutaj się jakoś super nad tym nie spinał, ponieważ wiadomo, wydamy mnóstwo pieniędzy na inkubatory, a i tak nie wyklujemy, nie? Tak może być i prawdopodobnie tak będzie. Dużo osób tak pisze też na internecie, więc ogólnie no jakoś nie liczyłbym na to, że wyklujemy 5-6 shiny Riolu, nie? No bo to raczej będzie niemożliwe, nie? No, ale jeśli chodzi o to, no to mamy właśnie tutaj szansę na shiny Riolu. Jajka dwukilometrowe będą wypadać częściej. 2 razy stardust za wykluwanie jajek. Eventowe zadania, Field Research będą dostępne, więc to tak wiecie, standardowy taki evencik, tyle, że tutaj mamy 3 godzinki, tak? 22 lipca, to jest sobota, od godziny 14 do godziny 17. No i właściwie W związku z tym ja bym musiał wykluć to, nie? <laughs> Tutaj co mam, więc ja sobie powrzucam teraz te szybko jajeczka w super inkubatory, żebym do soboty to wykluł, nie? Nie wiem, postaram się to jeszcze jutro nagrać odcinek z wykluwania tych jajek, no bo, no wiecie, żeby to pokazać jeszcze przed Riolu Hatch Day, ale no nie wiem, czy starczy mi czasu. Zobaczymy, nie? Ale no 6,7, 8 km, no nie jest to jakoś super, super dużo, nie? Żeby przejść, więc myślę, że coś tam mi się ponabija i ogólnie to zdążymy przed sobotą wykluć, nie? Dzisiaj jest czwartek, 19, więc ogólnie mało czasu, <laughs> jak dla mnie, ale powinno się udać. Dodatkowo w newsach mamy informacje na temat tego, może tego nie doświadczyliście. Dobra, tam już jest ulica, więc może w sumie zawróćmy. Może tego nie doświadczyliście, bo to praktycznie się wydarzyło chyba koło godziny 20 albo 19, kurczę, teraz nie pamiętam. U nas przestało działać konto PTC, w sensie logowanie przez Pokémon Trainer Club i ludzie no w Amerykach, jak u nich się zaczynało Community Day, nie mogli się zalogować, więc no praktycznie stracili tą szansę na Squirtle Community Day, więc mamy Make-up Event ze strony Nianticu. Bardzo dobrze właściwie, nie? No bo no my na tym skorzystamy, inne osoby, no to dla nich to będzie tak jakby pierwsze, no właściwie to jest trzecie Community Day, jeśli chodzi o Squirtla, nie? Także <laughs> chyba to jest pierwszy Pokémon, który ma <laughs> trzecie Community Day, no ale właściwie no tutaj jest to przez to, że właśnie mamy ten Make-up Event, tak to by było Community Day, mieliśmy Community Day Classic, a teraz mamy Make-up Event, więc te osoby, które nie mogły grać 9 lipca to było, no to mają kolejną szansę 23 lipca w niedzielę, czyli dzień po Riolu Hatch Day. No i tutaj mamy tak samo, te same bonusy od 14 do 17, 1/4 wykluwania dystansu, jajek itp. Itd., lury, wiadomo, nie? Ale no o tym nie będziemy się tutaj jakoś super wypowiadać. Po prostu kolejne Community Day Classic. Szansa na Shiny Squirtla w boxach z questów. Więc jeżeli w waszej miejscowości jest mało Pokestopów, polecam wybrać się kawałek dalej, tam gdzie jest ich więcej i po prostu robić questy i mieć tą szansę na Shiny Squirtla w boxach, a może wypadnie wam Shundo. Ja w ogóle przyznam wam się szczerze, zapomniałem ewoluować tych moich dwóch setek. Kto nie oglądał odcinka z Community Day Classic ostatniego ze Squirtlem, to polecam sobie obejrzeć, ale wróciłem do domu, ewoluowałem Shiny, a zapomniałem o setkach. Cały ja. Dobra, kochani, przejdźmy sobie do tego mojego Shundo, bo pewnie na to wszyscy czekają. Dobra, moi drodzy, chciałem to zrobić z miejsca, ale No jest taka godzina, jak widzicie, słońce już dość nisko, godzina 19. Ja za chwileczkę śmigam szybko do domu, żeby to na dzisiaj jeszcze zmontować. Na piątek spróbuję wykluć te jajeczka, żeby jeszcze ten odcinek przypomnieć Wam o riolu hatch day. No i zrobimy niestety <laughs> to tutaj shundo, właściwie pokazanie mojego shundo z raid hour z ręki, nie? Zrobimy to z ręki. Dobra, szybko złapmy sobie Lediana. Jeśli chodzi o shundo, tak jak wiecie, no od bardzo, bardzo dawna robiliśmy live'y praktycznie co środę. Rajdowaliśmy po 50, 60, 70 rajdów. No kto subskrybuje mój kanał od dawna, to oczywiście na pewno na jakimś live'ie był. No teraz zmieniłem pracę, więc no nie mam tak do końca czasu. No i no, jak wiecie, też jestem no, dość zmęczony, jak wracam. No i to do tego jeszcze właśnie to, że mamy tylko limit tych 5 rajdów. No i nie ma w sumie nic ciekawego na tych raid hour. No to tego live'a nie odpalam, ale no mówię, postaram się z tym wrócić. Dajcie znać w komentarzach, dajcie też znać w komentarzach, jaki odcinek byście chcieli zobaczyć w następnym tygodniu. Postaram się go zrealizować. No dobra, mniejsza <laughs> tutaj. Dobra, myślałem, że to jest Dragon. W ogóle ktoś mi zarzucił ten, pamiętacie, odcinek przed wakacjami zrobiłem z Dragonem, nie? Z Giblem. To był jedyny Pokestop, jaki znalazłem z Giblem Shadow na RC. Masakra. Dobra, bo już się rozgaduję, rozgaduję. Kochani, H0, zróbmy sobie H właściwie 0, nie wiem, 15. Nie wiem, kiedy to było. Dobra, zróbmy sobie 20. Nie ma tego dużo. Axi ostatnio w parku właśnie mi wyskoczył. Ale, kochani, drums, <laughs> 4, gwiazdka, Heatran, moi drodzy. Heatran był, właściwie jest moim pierwszym shiny 100% IV podczas raid hour, bo chyba nie trafiłem nigdy wcześniej. Na pewno nie na live'ie. No i to było tak, że Diuli, bardzo dziękuję oczywiście Diuliemu za zaproszenie z Warszawy, bo jest to warszawskie shundo, kochani. No rozpoczęliśmy rajd 18:59, skończyliśmy go 19:02 i ja mówię, setka będzie shundo, mówię, czemu ja live'a nie mam odpalonego? I tak czekam, czekam z tym, wiecie, napięcie rośnie, czy będzie shiny, czy nie będzie shiny. Jak czekamy na tym ekranie, wiecie, czy jest shiny, czy nie jest. Ja klikam shiny, mówię, pff, Co tu się odwaliło i <laughs> dlaczego ja nie odpaliłem live'a, nie? No wiadomo, jakbyśmy odpalili o 18, to może by to shundo nie wypadło, ale no ja byłem w szoku, ja byłem w szoku. No i do tego no ten Pokémon jakiś super nie jest przydatny, jeśli chodzi o rajdy. Bo jak sprawdzałem, jeśli chodzi o Fire DPS i Steel DPS, no to już w ogóle, jeśli chodzi o Steel, za Metagrossem jest bardzo, bardzo daleko. Jeśli chodzi o ten Magma Storm, ponoć jest on w miarę spoko teraz na Master League, ale no wiadomo, to były początki, Magma Storm był nowy, była Master League, więc ludzie też nie do końca tak wiedzieli, jak to ugryźć. Także myślę, że w następnej rotacji, jak wróci tutaj właśnie Heatran i Master League, no to możliwe, że ludzie już po prostu będą, nie wiem, używać częściej Kyogrów albo coś itp. itd. No ale jest wysoko, jeśli chodzi o Master League. Wiadomo, to nie u każdego zadziała, trzeba też potrafić grać takim Pokemonem. Ale kochani, Shiny 100% IV Heatran i chyba mój pierwszy, jeśli chodzi o Raid Hour. Także dajcie znać w komentarzach, czy o czymś nie zapomniałem, ale raczej nie, nie? Bo Zekrom nie był podczas Raid Hour. Uff. No i to było właśnie, jeśli chodzi o rajdy, bo tu nie pokazałem. Jeśli chodzi o statsy, legendarne rajdy, kochani, zbliżam się do 20 tysięcy rajdów. To był rajd numer 19 931. Coś w tym stylu, coś w tym stylu, kochani. Także no, ostatnio było 12 300. No to praktycznie 7 tysięcy później <laughs> rajdów wypadło kolejne 100% IV z legendarnego rajdu, no bo reszta to było, wiecie, z Lucky Trade'ów. Także co, spiszmy sobie jeszcze raz Heatran, wróćmy do tego shiny 100% IV. No ja powiem Wam, mega, mega się cieszę, no bo podoba mi się Heatran, podoba mi się Heatran, no ale wolałbym, wiadomo, coś innego, lepszego, przydatniejszego, ale no, Heatranek też jest spoko. Także co, na koniec zróbmy to. Mamy oczywiście 455 XL Candy, mamy Stardust, mamy zwykłe Candy, komary mnie atakują. No ale dobra, 4244 CP, kochani, 475 tysięcy Stardusta. Zróbmy to, power up jest wymaksowany na 50 level, shiny, 100% IV, Heatran. Spoko, zobaczymy, czy będę go używał w Go Battle League.
Nie wiem, będę musiał podpytać znajomych, jakiego teamu używać. No i oczywiście drugi atak trzeba jeszcze mu dokupić. No i tam się zmieni pewnie na Iron Head, ale to nie będę z wami tutaj. O, Earth Powera ma. Może Earth Power? Zobaczymy, <laughs> zobaczymy. Także kochani, co? Jutro postaram się dla Was wykluć jeszcze te jajeczka, które mamy tutaj. Właściwie sprawdźmy sobie, ile tutaj nam zostało. No, 600 metrów tylko przeszliśmy. Także postaram się na jutro dla Was je wykluć. Pamiętajcie, w sobotę Riolu Hatch Day, niedzielę Squirtle Makeup Community Day Classic. Także co, to chyba tyle w tym odcinku. Się rozgadałem, przepraszam. Także dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnym tygodniu na moim kanale. To tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokémon GO. Do zobaczenia. Cześć!